Witam Cię bardzo serdecznie. Chciałem Cię bardzo serdecznie zaprosić już dzisiaj na mega spotkanie z osobą, która po prostu może zmienić Twoje życie. Nick Vujicic będzie w Polsce. Będzie w Polsce Nick Vujicic trzydziestego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku na stadionie INEA w Poznaniu. Będziesz miał okazję go zobaczyć. Ja tam na pewno będę, dlatego też możemy się spotkać. Gorąco Cię zapraszam. Ale przede wszystkim jedziemy tam po to, żeby zobaczyć, co ma do powiedzenia Nick Vujicic, a po prostu poczuć tą moc, którą on ma do przekazania. Jest to niesamowity gość. Jeszcze kilka lat temu oglądałem kilka filmików z nim, jak to na przykład występował w cyrku, gdzie po prostu wyśmiewano się z niego, jak to uczył się pływać, inna osoba go motywowała, bo tak naprawdę na tamten czas użalał się nad sobą i po prostu nie miał chęci do życia. A jak obejrzysz dzisiaj, co on osiągnął zarówno w życiu prywatnym, jak i w biznesie, to po prostu niebo a ziemia. To po prostu niebo a ziemia. To jest no, no niesamowite, co możemy osiągnąć, jeśli po prostu chcemy. Tak naprawdę nie ma rzeczy niemożliwych. Jeśli uważasz, że coś cię blokuje, że masz jakąś barierę, którą boisz się przeskoczyć i ruszyć dalej, wyjść ze swojej strefy komfortu, to po prostu musisz być, musisz zobaczyć Nicka Vujicicia, bo jeśli osoba bez kończyn dolnych i górnych potrafi takie rzeczy robić, takie wyniki osiągać, no to po prostu ty jako zdrowa osoba możesz wszystko, no możesz wszystko. Tak więc trzydziestego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku stadion INEA. Zapraszam Cię gorąco. Nick Vujicic, Poznań. Do zobaczenia. Hej.